Kargul, zostaw tę książkę, się widzę, wciągnął w to czytanie. Robota jest! dwunastego listopada w Kościerzynie robię Spartakiadę Seniorów i ja wymyślił, że ty musisz wystartować.
A na co mnie to? A czemu ty siebie nie zgłosił? Czemu znowu ja, a?
Oj, Kaźmierz, długie nogi masz, szybciej nogami przebierasz. Z babami i wygrasz na pewno. Dawaj, chodź.
Ot wymyślił znowu konus.
Mania mi powiedziała, że te babki z Kościerzyny to takie super zawodniczki są. One jak enerdowskie zapaśniczki. My musimy zobaczyć, jak one działają, jak one pracują. Dawaj, chodź. Oj, Władys, lekko nie będzie. Ka, Kargul, no gdzie ty uciekł? Babów się boisz, Kargul!